Witamy w vlogu z mistrzostw. Jest ostatni dzień. Martyna, jak się czujesz? Ostatni dzień przed nami.
Dobrze, super.
Widzimy się na basenie.
Sorry, update.
Ja płynę 100 grzbietem.
A ja też.
Witamy na basenie!
Dominika nie chce mi dać nagrywać.
No nie. Jarek, co powiesz? Co dzisiaj płyniesz?
200 zmiennym.
Super, a ty, Sebuś?
Ja bym chciał powiedzieć, jak się czuję.
100 grzbiet i 800 kraulem.
O mój Boże, no jak się czujesz?
Bardzo źle.
Hej!
Ostatni dzień.
Ostateczne uderzenie dzisiaj.
Witamy najwierniejszego fana w całej Bydgoszczy. Przywitaj się.
Hello.
Tak. Idziemy jeszcze do dziewczyn, żeby ich zaskoczyć. No jak na golasa to jeszcze lepsze. O, tutaj idzie Dominika.
Hello.
Idziemy dalej.
O.
Proszę bardzo. Proszę bardzo. Nadia, co robisz?
Gole nóżki.
Nadia.
Gole nóżki.
Powodzenia. Dzięki. I skończył się pierwszy blok.
Sebuś, przed 800 kraulem. Jak emocje?
Jest JD, jest dobrze.
Super. Olo, jak przed 800?
Dobrze. Dobrze.
Dobrze? Zobacz, jak się cieszy, że jest kamerowany.
Dobrze. Kamera.
Daj.
Nie. Jarek, jak po 200?
Dobrze.
Привет, хорошо. Tu Oliver from Russia.
I tak lecą 2 minuty materiału nie do użytku.
Ja chciałem... O, Ola.
Się pakujemy. Po finałach jedziemy do domu.
Okej, let's go.
Witamy na finałach. Ostatni dzień. Marianna, powiedz, jak się czujesz?
Super.
Nie czujesz się super, to jest prawda. Jak przed chwilą.
Jestem zmęczona bardzo.
Tak, powiedziała, że jest zdechła nawet. Zdechła, tak użyła tego słowa. Oliwier też zdechł.
Tak.
Tak. I no, już ludzie pływają. My też zaraz musimy. Tak idziemy. Chcemy się rozgrzać.
Gdzie idziecie?
Się rozgrzać.
Gdzie?
Się rozgrzać. Na basen.
Co to znaczy się rozgrzać?
Się rozgrzać.
My musimy zrobić taktykę znaną przez Sebusia,
Rozpływać.
Nie.
czyli nie rozgrzewamy się i wchodzimy do wody.
Co powiesz?
Jestem zmęczony. Płynąłem 800 metrów kraul.
Bez kitu, to nie jest normalne.
Jarek wrócił.
Da się to jakoś przybliżyć?
A nie, a Jarek ma finał na 200 zmienny.
Jeszcze tylko 100 metrów i będę miał 2 km przez całe mistrzostwa. Prawie.
Gratulacje.
Na torze trzecim 15 Bydgoszcz, zespół drugi Ciesielska, Studzińska, Sadowska, Nowak.
Zespół młodzieżowy, na torze drugim juniorki, 15 Bydgoszcz.
Rydyńska, Kamińska, Sienkiewicz, Orum.
Tor trzeci.
Siódmym 15 Bydgoszcz.
Miniszewski, Janeczek, Knop i Piątek. I medal brązowy dla drużyny gospodarzy. 15 Bydgoszcz w składzie Rydyńska, Sienkiewicz, Orum i Kamińska.